Cześć kochani, witajcie bardzo serdecznie w nowym odcinku na tym kanale. Z tej strony oczywiście i witam was bardzo serdecznie w nowym odcinku na tym kanale.
Mason.
Sipping on my cup, got my photo. Sipping on my cup, got my photo. You know she love the camera. Snapping the picture, the way she be moving, I love the camera. Sipping on my cup, got my photo.
Dzisiaj przedstawię wam nowego buga, ale to jest taki też trochę trik, jak dostać się właśnie oto na tą wyspę pomiędzy... Ona została w ogóle dodana przez ten e, festiwal plażowy, który zostanie dodany. Będziemy musieli użyć starego buga, którego pokazałem już wam kiedyś, więc ja już dłużej nie przedłużam, albo przedłużam. E, więc tak, e, zapomniałem oczywiście. E, teraz widzicie ostatnich pięciu subskrybentów, bardzo dziękuję, a jeżeli ty chcesz się pojawić na tej liście, to bardzo serdecznie zachęcam do kliknięcia tego czerwonego przycisku tam na dole. E, zapraszam was jeszcze na mojego Instagrama, gdzie wrzucam fajne fotki, relacje i o wszystkim was tam informuję, e, więc tam was odsyłam, a my już przechodzimy do buga. E, a więc tak kochani, na początku ja będę w Forcie Pinta, pokażę wam dwie metody, znaczy pokażę wam jedną metodę, a jedną e, będziecie mogli zrobić taką, jak zrobiłem w filmie, który jest podlinkowany, więc e, tam was odsyłam i ja spróbuję zrobić tą drugą, bo jej wam jeszcze nie pokazywałem. E, a więc tak, jest sobie podwózka i e, jakby my musimy zrobić e, buga, e, żeby być z tą podwózką. <laughs> Więc tak, musimy tutaj tak wskoczyć i szybko klikać, tylko właśnie nie zawsze się to udaje. Musi nas tak wybić i wtedy to okienko zniknie, będziemy mogli chodzić, więc e, to może troszeczkę potrwać. Albo wiecie co? Wpadłem na dobry pomysł. E, nie, nie, robimy inaczej, kochani. Nie róbcie tego w tej podwózce. E, zrobimy to w zajeździe pod wilkiem. Więc tak, na samym początku sobie, kochani, jedziemy do zajazdu pod wilkiem, bo ja to próbowałem zrobić w tej podwózce w Forcie Pinta, ale no nie wyszło. E, spróbujemy tutaj, jak wam to nie wyjdzie, to zróbcie tego buga, e, z, który jest w opisie. Tego samego. Tego na początku, więc tak, musimy tutaj wskoczyć i zabrać podwózkę. O, widzicie, za pierwszym razem się udało. Więc tak, e, mamy farmę Złotej Ostrogi, nieważne dokąd, kliknijcie sobie o na klawiaturze. E, I teraz, moi kochani, z tą oto podwózeczką, jeszcze raz, jeżeli przesuwacie sobie, to musicie jeszcze raz kliknąć o. E, jedziemy sobie do portalu Pandory, więc e, no, musimy sobie tutaj pojechać. Można też poje-, pojechać na zapomniane pola, ale, ale tam to jest w określone dni, więc, więc e, ja jadę sobie tutaj, więc no. E, I chciałem powiedzieć, że ogólnie ja tego buga już robiłem wczoraj o jedenastej w nocy.
I cały czas mi nie wychodziło, aż po prostu się zdenerwowałem, bo y, to jeszcze nie jest najtrudniejszy moment. Najtrudniejszy moment, kiedy będziemy musieli, y, no bo później będzie taka ciemność i będziemy musieli wskoczyć na tą wyspę i to jest trudne, ale obmyśliłem nowy plan, więc, więc e, powinno się udać. Jeżeli zrobicie wszystko z filmem, a jeżeli byście mieli jakieś problemy, bo naprawdę to jest taki troszkę trudny bug, ja go robiłem pięć razy i mi nie wyszło, dopiero za szóstym mi chyba wyszło. E, więc piszcie w komentarzu, może po prostu uda mi się wam jakoś pomóc. Dobra, jest już sobie portal, a więc my musimy do niego jakby wejść. E, o, i weszliśmy i teraz musimy chwileczkę poczekać. Dobrze, i już jesteśmy tutaj. E, I teraz klikamy, żeby pojechać tą podwózką. Ja oczywiście jadę szylingami, e, więc klikam e, i patrzcie, co się teraz wydarzy. I teraz jesteśmy tutaj i jest tutaj mega ciemno. W ogóle tutaj jest podwózka? Okej. Gdzie to jest? A nie, to jest tutaj, no dobra, bo to... Aha, no, no dobra, nieważne. I teraz tak, teraz musimy sobie pojechać podwózką. Nie możemy wziąć e, e, podwózki tej naszej, tylko musimy jechać tą. E, jedziemy do Fortu Pinta. I teraz po prostu będzie najtrudniejsze, kochani, więc e, przygotujcie się. I w ogóle cały czas tutaj jest napis Pandoria, więc jakby system myśli, że my w Pandorii jesteśmy. Możemy sobie kliknąć na sklep globalny, wtedy troszeczkę się kolorki zmienią, więc e, fajnie. Teraz tak, jedziemy sobie tutaj, tutaj i tutaj są e, te mistrzostwa. I kiedy są tutaj te mistrzostwa, kochani, to tutaj jest, no, jest to. E, I teraz musimy iść tak troszeczkę wolniej, ja sobie zwolnię, żeby wiedzieć, kiedy to zniknie. Ja tak zrobiłem wcześniej, to działało, więc czekajcie, czekajcie, o, teraz i teraz, o, czekajcie, bo troszeczkę się zaklinowałem, tutaj chyba są kamienie, z tego co pamiętam, więc tak, dobra, czekajcie, jeszcze raz, jeszcze raz, no, wpadłem w kamienie jakieś, patrzcie, biały dzień, takie rzeczy, o, dobra. Co jest nie tak, czekajcie, coś jest nie tak, coś jest nie tak, dobra, dobra, czekajcie. O, dobra, czyli jeszcze raz, tutaj jest to i musimy iść, dopóki nam to nie zniknie. O, teraz się coś takiego zrobi i teraz po prostu jedziemy gdzieś na środek tej mapki, więc, yy, no.
Czekajcie, bo mnie tu zatrzymało wcześniej, a teraz jakoś nie chcę. Mam nadzieję, że to jest to, a jeżeli teraz się znów nie uda, to po prostu dam wam, e, jakie muszą być tutaj te, bo nie wiem, czy się uda. Więc teraz tak, teraz po prostu musimy się wylogować i zalogować. No i się nie udało, kochani. E, spróbuję to zrobić jeszcze raz. E, po prostu byliśmy blisko. To teraz tak, e, byśmy... Poczekajcie, ja to spróbuję obczaić. O, to, e, to ja sobie teraz tak tutaj zaznaczyłem. I spróbuję zrobić z tym. Nawet troszeczkę dalej by mogło być. Właśnie, warto sobie to zaznaczyć. Teraz w sumie na to wpadłem. Więc po prostu zrobię jeszcze raz tego samego buga, jak sobie dobrze zaznaczę. Dobra, uznajmy, że tak i teraz zrobię jeszcze raz tego samego buga, tylko sobie pojadę do zajazdu pod wilkiem, moi kochani. Yy, I po prostu jeżeli mi się uda, no to wtedy włączę nagrywanie. Ogólnie chcę wam powiedzieć, że jeżeli używa się tego buga, bo to jest bug też na jeżdżenie po wodzie, to wam powiem, że to jest trudne, bo trzeba się później wylogować i nie wiadomo, czy się trafiło, więc no, to jest takie albo się udało, albo się nie udało, więc no, zależy od farta. Dobra, kochani, już jestem, zrobiłem to, tylko myszkę zgubiłem, dobra, nieważne. Jedziemy, mam nadzieję, że w końcu się to uda po prostu, bo naprawdę chcę powiedzieć, nie poddawajcie się, jeżeli robicie tego buga i on wam po prostu nie wychodzi, bo naprawdę, no. <laughs> Mam nadzieję, że to jest dalej zaznaczone. Dobrze, jest dalej zaznaczone, więc jedziemy sobie szybciutko do Fortu Pinta i mam nadzieję, że teraz się uda, bo tak bardzo bym chciał wam pokazać po prostu. Szkoda, że wcześniej nie włączyłem nagrywania, ale po prostu już byłem załamany, że co chwilę mi to nie wychodzi. <laughs> Więc dobra, jesteśmy. Jedziemy jeszcze raz, jeszcze raz. Mam nadzieję, że tym razem się uda. Trzymamy wszyscy kciuki. Napiszcie komentarz, trzymamy kciuki, będzie mi bardzo miło. Więc dobra, i jedziemy. I to jest niby gdzieś tutaj, tak? Niby tak. Tylko nie widzę teraz światełka. Myślałem, że je będę widział, no ale cóż. O, czekajcie. Czekajcie, ja na coś wskoczyłem chyba. Czekajcie, teraz byłem w wodzie, bo kopytka. <gasps> Czekajcie, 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 chyba się udało. Nie, teraz nie, teraz woda. Dobra, chyba się udało. Tak, udało się, kochani. Boże, udało się. O, dobra. Udało się, bo nie było wody, więc to jest też sposób, moi kochani. Dobra, wylogowujemy się, wylogowujemy się i na pewno się udało. I widzicie, kochani, udało się, udało się, jesteśmy na tej wysepce, więc warto sobie po prostu to zaznaczyć. Szkoda, że wcześniej o tym nie pomyślałem, ale nieważne, jesteśmy sobie tutaj i ona jest taka malutka, ale chcę powiedzieć, yy, mega ładne fotki można w ogóle z nią zrobić. Fajnie ją zrobili, podoba mi się. Yy, to jest oczywiście z tego festiwalu, no ale chcę powiedzieć, że moim zdaniem jest mega fajna. Mimo że trudno jest zrobić tego buga, to wydaje mi się, że opłaca się, no bo naprawdę jest tu mega ślicznie do fotek i w ogóle do wszystkiego się nadaje, yy, więc no.
Yy, Chyba wszystko, co dziś chciałem wam przedstawić, to wam przedstawiłem. Mam nadzieję, że ten bug wam się spodobał, bo ostatnio było mało bugów. A więc bardzo dziękuję za oglądanie i cześć! Zapomnijcie sobie zaznaczyć na mapce. E, I chciałam jeszcze powiedzieć e, jeszcze, że to są e, lokalizacje, jakie sobie musicie zaznaczyć. Tutaj macie je, więc sobie warto je po prostu zaznaczyć. E, no bo ja tu już jestem, nawet chcę powiedzieć, że ta lokalizacja e, nie ma jakby nazwy, więc no. Ale tutaj macie X i Y, to są współrzędne, sobie tutaj zaznaczcie tym e, i to wam powinno pomóc.